Jesteśmy dzisiaj w Osjakowie. Otwarcie punktu informacji turystycznej, miejsca na przecięciu czterech szlaków. Warto korzystać z tego miejsca. Zachęcam wszystkich do odwiedzania Osjakowa. Szlak rowerowy, szlak kajakowy Wartą, szlak bursztynowy łączący połowę województwa i wreszcie szlak konny, miejsce na 1800-kilometrowej pętli. Chciałbym, żeby i walory rzeki, i walory tego wspaniałego krajobrazu nadwarciańskiego można było wykorzystywać, podróżując tędy konno. Nieopodal 2 kilometry stąd jest stajnia. Myślę, że to będzie atrakcja tego miejsca, propozycja na weekend, a dla wytrwałych propozycja przystanku na tej podróży szlakiem konnym dookoła województwa.
Proszę Państwa, niezmiernie miło dzisiaj z Państwem się widzieć w tym miejscu, ponieważ to jest pierwszy punkt informacji i monitorowania turysty na szlaku konnym. A dodatkowo atrakcją jest to, że znaleźliśmy się w czymś, co można by nazwać na dzisiaj tyglem turystycznym. Bo oto w Osjakowie krzyżują się szlaki kajakowe Warty, rowerowe, koński i szlak bursztynowy. I ten punkt informacji i monitorowania turysty będzie bezsprzecznie znakomitym miejscem do obsługi turysty we wszystkich tych czterech dziedzinach turystyki aktywnej. To właśnie tutaj w Osjakowie, w pierwszym takim punkcie, kolejne 29 powstanie w najbliższym okresie, będzie mógł turysta obsłużyć się sam w wydruki map, w aplikacje na urządzenia GPS czy na komórki. To tutaj będzie mógł zlecić monitorowanie jego ruchu w sytuacjach niebezpiecznych, żeby można było przyjść z pomocą. To tutaj będzie mógł się dowiedzieć i wgrać sobie informacje, czy też wydrukować dotyczące atrakcji historycznych, turystycznych czy przyrodniczych. Po prostu rewelacja.